Chwała Bogu, bracia i siostry. Dobrze was wszystkich widzieć. Witam e, naszych gości, e, którzy właśnie mogli przyjechać do nas. Skąd przyjechaliście? Skarżysko, tak? Skarżysko, Skarżysko. No to tym bardziej e, braterski nasz, braterski, siostrzany zbór, który w sumie niedaleko od Kielc. E, bardzo miło was widzieć i gościć w naszym, w naszym zborze. E, witam również naszych członków zboru, jak i sympatyków. E, Bogu niech będzie chwała za ten dzień, że możemy tutaj być, możemy się zgromadzać. E, to jest niesamowita radość, kiedy ludzie wierzący w Boga, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i tego, co On dla nas zrobił, mogą się wspólnie gromadzić, aby się budować Jego Słowem, aby się karmić tym Słowem, abyśmy my wzajemnie się budowali poprzez modlitwę, świadectwa, ale również abyśmy Jego imię mogli wywyższać i uwielbiać, chociażby poprzez pieśni i psalmy. I ja tylko tak krótko, jak to dzisiaj właśnie brat Nestor tak bardzo fajnego coś powiedział, że zwykle mam, mam tak w zwyczaju, że przed nabożeństwem zwykle jakimś psalmem się dzieje przed, dzielę przed uwielbieniem, ale robię to tam, tak? Zwykle ktoś inny ma tak zwane to wstępne kazanie i Nestor powiedział, od dzisiaj będziemy to nagrywać i, będzie, i zatytułujemy to e, Przemyślenia perkusisty? Tak? Jakoś tak.
Tak, jakieś tam wymyśliłem.
Przemyślenia perkusisty. I e, od przyszłego tygodnia.
Ale to będzie od przyszłego tygodnia.
I słuchajcie, bardzo mi się to podoba i w sumie tak może być, bo zwykle właśnie jakimś psalmem, e, psalmem się dzielę. I dzisiaj mam psalm sto czterdziesty piąty. Niesamowity psalm. Hymn Dawida. Wywyższać Cię będę, Boże mój Królu, i błogosławić imieniu Twemu na wieki. Co dzień błogosławić Ci będą i wysławiać imię Twoje na wieki. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego jest niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi dzieła Twoje, opowiada o potędze Twojej. Głosić będą wspaniałą chwałę majestatu Twego i cudowne sprawy Twoje. Mówić będą o potędze strasznych dzieł Twoich, opowiadać o wielkości Twojej. Zwiastować będą pamięć wielkiej dobroci Twojej, a sprawiedliwość Twoją radośnie opiewać. Łaskawy i miłosierny jest Pan, nierychły do gniewu i pełen łaski. Dobry jest Pan dla wszystkich, a miłosierdzie Jego jest nad wszystkimi Jego dziełami. Niech dziękują Ci, Panie, wszystkie dzieła Twoje, a wierni Twoi niech Ci błogosławią.
Niech mówią o chwale królestwa Twego i niech opiewają potęgę Twoją, aby oznajmiać ludzie potęgę Twoją i wspaniałą chwałę królestwa Twego. Królestwo Twoje jest królestwem wiecznym, a panowanie Twoje trwa przez wszystkie pokolenia. Pan podtrzymuje wszystkich upadających i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich w Tobie nadzieję mają, a Ty im dajesz pokarm we właściwym czasie. Otwierasz rękę swą i nasycasz do woli wszystko, co żyje. Sprawiedliwy jest Pan na wszystkich drogach swoich i łaskawy we wszystkich dziełach swoich. Bliski jest Pan wszystkim tym, którzy Go wzywają. Wszystkim, którzy wzywają Go szczerze. Spełnia życzenie tych, którzy się Go boją, a wołanie ich słyszy i wybawia ich. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, ale wszystkich bezbożnych wytraci. Niech usta moje głoszą chwałę Pana i niech wszelkie ciało błogosławi imię Jego święte na wieki wieków. Słuchajcie, kilka spraw, które zostało poruszonych w tym psalmie. Ogólnie psalm jest przesycony wychwalaniem Boga i tego, jak Dawid praktycznie w każdym wersecie mówi: niech moje usta wysławiają Boga, że Boże jesteś wielki. Każde pokolenie o tym wie. Więc pierwszy aspekt to jest taki, że Dawid miał świadomość, kim jest Bóg, jaka jest Jego wielkość, jaka jest Jego dobroć i to, że należy Mu się chwała. I Dawid mówi o tym, że to nie chwała, która wypływa tylko z jego ust, ale że on tą chwałę będzie opiewał z pokolenia na pokolenie, czyli będzie tym pokoleniom następnym opowiadał o tym, jak wielki jest Bóg. Więc tu jest niesamowita rola nas, jako ludzi wierzących, kiedy mamy dzieci, żeby tym dzieciom opowiadać, kim jest Bóg, kim jest nasz Pan, jak On jest dobry, jak, jak jest cudowny, jakie wielkie rzeczy czyni w naszym życiu. I ja to nie mówię tylko o błogosławieństwie, kiedy jest dobrze, ale wtedy, kiedy nawet jest źle, kiedy ma, przechodzimy przez różnego rodzaju doświadczenia, próby, to tak to opowiadać pozostałym pokoleniom, żeby one zrozumiały, słuchajcie, nasza ufność jest w Bogu. I nawet kiedy upadamy, to Bóg nas, Bóg nas podnosi. Kolejna, kolejny aspekt, który jest tutaj poruszany, to jest to, że Dawid mówi o zgromadzeniu, że zgromadzenie, kiedy się spotyka, powinno wielbić Boga właśnie za jego, za jego wielkie, wielkie dzieła. I tutaj kolejna sprawa to jest to, że Bóg jest Bogiem troszczącym się o swoje dzieci. Pan podtrzymuje wszystkich upadających i podnosi wszystkich zgnębionych. Jeśli my będziemy mieć świadomość tego, że nasz Bóg, nasz Ojciec, który zna nasze serca i tam jest napisane, jeśli się do Niego zwracać będziemy, ale jak? Szczerze. Szczerze.
To my nie musimy udawać przed Bogiem, tak? Bóg zna nasze pragnienia, zna, zna nasze serce i to, czy my do Niego przychodzimy z czymś. Jeśli nawet mamy problem, jesteśmy zgnębieni przez sytuację, przez kogokolwiek, w sensie przez człowieka, to Bóg, jest tu napisane, Pan podtrzymuje wszystkich upadających i podnosi. Czyli wyobraźcie sobie teraz sytuację, że ktoś, kto pod gradem ciosów od jakiejś osoby upada, po prostu dostaje, wiecie, strzały z jednej, z prawej strony i wyobraźcie sobie wojownika czy jakiegoś zawodnika boksu, który walczy w ringu i dostaje ciosy, które są wyprowadzane. W którymś momencie, wiecie, ktoś dostaje jeden cios, ocknie się, ale może jeszcze się utrzyma na nogach. Z drugiej strony, no jeszcze się utrzyma, ale każdy kolejny cios powoduje, że w którymś momencie ta osoba leci. Jest tak zwany knockout albo knockdown. Ta osoba po prostu pada. I bardzo często jest tak w naszym życiu, że my od natłoku ciosów, niekoniecznie fizycznych, ale bardzo często tych psychicznych, różnych sytuacji, osób, które nas krzywdzą, czujemy się jak ta, taki znokautowany bokser. I co jest tu napisane? Pan podtrzymuje wszystkich upadających. To wyobraźcie sobie, że Bóg potężny, który stoi z tobą w ringu, stoi za tobą. W momencie, kiedy ty upadasz, On już cię podtrzymuje. Nie pozwoli ci upaść. Jeśli ty Mu zaufasz, to wyobraźcie sobie, On nie pozwoli, żebyś ty głową uderzył o ring. Tylko On cię podtrzyma w momencie upadania, bo tak jest napisane, podtrzymuje wszystkich upadających, jeśli zwrócisz się do Niego szczerze. I co jest dalej? I podnosi wszystkich. Czyli zobaczcie, łapie mnie, żebym nie upadł, ale co robi? Powstań. Podnosi mnie do godności swojego dziecka. Żebym ja miał świadomość, że jeśli Jemu zaufam, to Bóg najlepiej wszystko poprowadzi. I ostatni werset tego, yy, tego psalmu. Niech usta moje głoszą chwałę Pana i niech wszelkie ciało błogosławi imię Jego święte na wieki wieków. I myślę, że to jest odpowiednia chwila, żebyśmy wszyscy mogli powstać. Niech nasze usta ogłaszają chwałę Boga, niech nasze ciała Go błogosławią na wieki wieków. Amen.